Dobry wieczór, dobry wieczór. Kolejne przemyślenia, kolejny wieczór. Mam nadzieję, że też będzie dobry, czyli tak, klej do gwintów, średni, niebieski. Udało mi się nabyć, wow, jak super, pastę termiczną, żeby tutaj zastosować pastę termiczną, bo myślałem na początku o smarze miedzianym, ale <laughs> czy pastę termiczną, czy smar miedziany, tutaj jest trudno bardzo dostać. Natomiast udało mi się dostać to na miejscu. Trochę zachodu mnie to kosztowało, ale będę miał, więc zaczynam tutaj robić działania. To już oczyściłem, odtłuściłem w środku gwint. Teraz mierzę co mierzę, ile maksymalnie może tam wejść, żeby nie zaparło się przypadkiem o termostat, ponieważ nie chcę wyciągać, nie chcę otwierać obudowy termostatu, wtedy bym wszystko widział jak na dłoni, natomiast sprawdzam, czy wkręcając nie wkręcę za mocno, bo nie chcę, żeby tam dotykało termostat, bo wtedy będzie to blokowało. Może jestem w błędzie, nie wiem, nie znam się, czy można za mocno wkręcić ten czujnik. Wiem, że on był po prostu wkręcony wcześniej na masę uszczelniającą jakoś i wiadomo, że był wkręcony nie w całości, to jest normalne. Natomiast nie wiem, czy mogę go przekręcić, zmierzę, zaznaczę sobie marker mazakiem, zastosuję ten klej średni do gwintów tutaj, żeby uszczelnić ten mój adapter. Tak, adaptator, nie wiem jak to nazwać, no, redukcję, przejściówkę ze starego czujnika temperatury. Później plan jest taki, że właśnie zastosuję tą pastę termoprzewodzącą do środka i wkręcę już ten nowy czujnik temperatury. No taki prosty plan, ale zobaczymy w praktyce, jak to zawsze bywa. Plan jest prosty, już o tym rozwiązaniu myślałem <laughs> jeszcze zanim zacząłem w ogóle ten projekt, więc pora się zabrać, pomierzyć, posprawdzać, przykleić, przedłużyć przewód. Proste, nie? Ale to działa. Dokonałem pomiaru. Zaznaczyłem tutaj na czujniku markerem znacznik, którego nie powinienem przekroczyć wkręcając. Myślę, że nie przekroczę, ale muszę tego pilnować. I tak, odrobina kleju niebieskiego na gwint. Po co ten klej? Żeby uszczelnić gwint. Na początku myślałem, że będę taśmą teflonową, ale skoro to jest adapter czujnika, to on się nie musi tak łatwo wykręcać i może zostać uszczelniony. A ten klej Loctite jest od minus 50 do 150 stopni i uszczelnia podobno gwinty też. Więc mamy trochę kleju.
To odtłuszczone i wkręcamy. Mówcie mi, co myślicie o tym, bo ja dopiero przekonam się w praniu, jak to naprawdę będzie wyglądało. O, nawet palcami sobie dokręcę i nie dochodzi do mojego tego markera. Tak czy nie tak? Mniej więcej tak. Tak, i to zostawiam teraz sobie. Niech to klej sobie zwiąże jakieś z pół godziny. Teraz zajmę się przewodem, przedłużeniem przewodu, puszczeniem, a później wkręcę sam czujnik. Widać z bliska, że ten klej ładnie dookoła wypełnia niebieski, całe połączenie gwintowe i ślad po markerze na gwincie, który jest tutaj przed, więc teoretycznie nie powinno tam w środku o nic zahaczać, ale dokręciłem to niezbyt mocno i niech to sobie zwiąże. Czujnik ma takiej długości przewód, bo nie wiem dlaczego do Suzuki SV 650 w zestawie mam dwa czujniki, to jest jedna sprawa. A druga sprawa, ten czujnik z przewodem krótszym zazwyczaj jest w niektórych modelach motocykli przewidziany bezpośrednio tutaj, wkręcany w chłodnicę i wtedy ta odległość wystarcza, żeby podpiąć. A mi dosłownie będzie brakowało około 5 przysłowiowych 5 centymetrów, żeby to wystarczyło tu i tu. Więc niedużo, ale jednak trzeba to teraz wziąć i przedłużyć. Żeby przedłużyć ten czujnik, to tutaj izolacja na pewno jest odporna na wyższe temperatury. Znalazłem kawałek przewodu, który jest odporny do 80 stopni, więc niech on będzie już bardziej w okolicy licznika, niżeli przy silniku. I standardowo, no gdzieś myślę, że tyle. Ja sobie muszę uciąć tutaj. Tak. Mam tu Jaki klucz będę potrzebował?
Do tego czujnika dziesiąteczkę. Przewód jeszcze nie jest przymocowany, dlatego żeby móc swobodnie obracać tym gwintem. I teraz tak, mamy tu pastę termiczną, której jest naprawdę <laughs> nie za wiele, ale spróbujmy, lepsze to niż nic, więc na pewno tą pastę muszę sadzić. Myślę, że powinno wystarczyć, żeby nie rozsadziło przy wkręcaniu. I teraz tak. Wkładam czujnik. Będę kręcił. Widzicie, kabel się kręci, dlatego on jeszcze nie jest przylutowany. Dobra, powinno wystarczyć, nie ma co mocniej. I teraz odrolować mój kabelek, który wychodzi gdzieś tam sobie tam. Ok, to sprawdźmy, czy moje działania przyniosły jakikolwiek skutek. Jeżeli chodzi o pomiar temperatury, w garażu mamy 20 stopni. Ja już pobłądziłem trochę. Gdzie tutaj jest pomiar temperatury? Jest, to jest temperatura silnika, to jest temperatura otoczenia. Tutaj podgrzewałem, dlatego temperatura otoczenia wzrosła. Nawet jak chwycę sobie czujnik palcami, to temperatura widać będzie rosła. To normalne, bo rozgrzewam. Temperatura silnika widzimy, że wykrywa 15 stopni. Może i tak jest w tym pomieszczeniu teraz. Myślę, że tak jest.
Ale żeby ją podnieść, <laughs> a widać chłodne tutaj jest. Czujnik jest zamocowany, kabelek jest przeprowadzony tędy. Po najmniejszej linii oporu po tej stronie przeprowadziłem. Tutaj dałem rurkę, taką izolację ochronną, żeby tutaj nic mi nie przetarło przewód. Tu złapałem na opaskę i tutaj jest przedłużony, zalutowany, założony. Więc jeszcze tego na razie nie łapię w całość, a wypadałoby poczekać, aż to trochę bardziej zwiąże ten klej niebieski. Tak. I zalać płyn chłodniczy i będzie można za jakiś czas próbować to uruchomić. Temperatura silnika teoretycznie bez płynu chłodzącego utrzymuje się na 15 stopniach. Czujnik wkręcony, obrotomierz wstępnie widzę, że na wrażliwym wykrywaniu z tym rezystorem 10 kilo też chce działać. Kwestia jest po odpaleniu sprawdzenia, czy to są dwa impulsy na obrót, bo tego jeszcze nie wiem, jak to było fabrycznie, ale tu można sobie zmienić, później zobaczyć. Więc został tylko do zamontowania czujnik prędkości z koła, kontaktron z magnesem. Natomiast w tym modelu motocykla tutaj nie da się tego przykleić, bo będzie tarł o tarczę i o śruby. Widelec jest za blisko, ale ja coś będę kombinował jeszcze innego, więc na dzisiaj już kończę. Zadowolony jestem z czujnika. Mam nadzieję, że po zalaniu płynów nie będzie tutaj nic wyciekało. Taka jest idea. I chyba to jest najlepsze miejsce, czy najlepszy sposób do zamontowania tego czujnika. Nie wiem, <laughs> mój własny, wymyślony. Więc liczę na to, że powinno to działać.